Zagrożeń, którymi, na które narażeni jesteśmy przy gospodarowaniu przy zas- swoimi zasobami finansowymi. I mam nadzieję, że dzięki temu wielu z nas uniknie pułapek, bo tak jak się mówi, wiedza czyni nas troszkę bezpieczniejszymi, a niewiedza niestety jest wykorzystywana przez tych, którzy wiedzą, jak ominąć prawo. Zapraszam i oddaję mikrofon.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Tomasz Parol. Bardzo dziękuję za tak liczne przybycie. Jestem właścicielem i prawnikiem z kancelarii Direct, dlatego że działamy głównie w internecie, która nosi miano ANULUJ Dług. Głównie zajmujemy się pomaganiem osobom fizycznym, które są bez, bezprawnie nękane przez różnego rodzaju instytucje finansowe albo które mają kłopot w związku z powyższym, że z jakiegoś powodu, niekoniecznie zawinionego przez siebie, znalazły się te osoby w tak zwanej spirali zadłużenia. Jeżeli myślimy o tym, jakie kłopoty, na jakie kłopoty są narażeni ludzie starsi, to rzeczywiście przychodzą do głowy dwie rzeczy, tak jak tutaj pani, za co bardzo dziękuję, mówiła o kwestiach zagrożeniach wynikających z prawa spadkowego, a druga to są te elementy, które są tak głośno nagłaśniane, ale jednak wciąż są jednostkowe na szczęście. To są te tak zwane oszustwa na wnuczka, czy na policjanta, czy jak go zwał, tak go zwał. Jednostkowe i może właśnie dlatego nagłaśniane, ja tutaj taką tezę bardzo brutalną postawię, że nikt Państwu nie powie o tych zagrożeniach finansowych, z którymi Państwo musicie się liczyć na co dzień, a które funkcjonują z tego powodu, że instytucjonalnie państwo przygotowało podwaliny pod takie zagrożenia dla osób starszych, że instytucjonalnie państwo nie chroni osób starszych, ale także nie tylko osób starszych. Myślę, że każdego, każdego obywatela, który nie jest specjalistą w tej akurat dziedzinie prawa, przed zagrożeniami, przed różnego rodzaju wyłudzeniami, a najczęściej Państwo nawet nie wiecie, że to są wyłudzenia.
Krótko mówiąc, jeżeli ktoś wyciągnie Państwu portfel z kieszeni, to jest to bardzo łatwo nazwać. Jest to złodziejstwo. Jeżeli ktoś pojawi się i zacznie doprowadzać Państwa do tego, żebyście Państwo mu dali pieniądze w wyniku jakiegoś kłamstwa, to są te oszustwa na wnuczka, na policjanta, na policjanta, to my wiemy, to jest oszustwo, to jest kłamstwo, to jest człowiek, który powinien jak najszybciej zostać zatrzymany, powinien, krótko mówiąc, kolokwialnie pójść siedzieć, ponieważ oszukuje i krzywdzi ludzi. Natomiast oprócz tych elementów, tych, tych sytuacji, takich łatwych do nazwania, Państwo podlegacie także bez, bezpośredniej i ciągłej penetracji, tak to powiem, na dużą skalę przez wielkie podmioty finansowe, które nie tylko nauczyły się pływać w naszym bardzo ułomnym systemie prawnym, pływać tak mocno, że nie tylko nie boją się żadnych zagrożeń, ale wręcz wpływają na ten system prawny, ale wręcz stworzyli wrażenie, że to, co robią, jest art lege, jest zgodne z literą prawa, zgodne ze wszelką sprawiedliwością i zgodne z y, tak zwanymi zasadami współżycia społecznego. Chcę Państwu opowiedzieć o y, systemie wyłudzeń finansowych, który w tej chwili w Polsce jest oceniany y, na, i to, i to przez zupełnie niezależne podmioty od nas jako prawników te, te, te badania przychodzą, jest oceniany na sześćdziesiąt miliardów złotych. sześćdziesiąt miliardów złotych jest to tak zwany rynek windykacyjny, którego nie należy mylić z komornikami. Z czego większość to są długi nie instytucji różnego rodzaju typu szpitale, takie też są oczywiście, ale duża część to są tak zwane długi państwa, obywateli, które są dochodzone w sposób bezwzględny, a tak naprawdę nie mają nic do czynienia z prawdziwym zadłużeniem i z, prawdziwy, z prawdziwymi długami. Wykorzystuje się w tej sytuacji przede wszystkim państwa jako ludzi z natury uczciwych, jako ludzi, którzy mają bardzo duże zaufanie do instytucji państwa, Właśnie to zaufanie. Wykorzystuje się tą, tą uczciwość i wmawia się, pojawiają się takie hasła kalki, które gdzieś tam są wtłaczane czy z telewizji, czy, czy z radia, czy z różnych mediów, a także chodzą, szemrają po mieście i taką podstawową kalką bardzo niebezpieczną, yy, którą Państwo powtarzacie, mem, który ma na Państwa wpłynąć, to jest długi trzeba płacić. Tak, to prawda. Długi trzeba płacić, ale tylko wtedy, jeżeli długi są rzeczywiste i jeżeli prawo tak stanowi. Nie wszystko, co się mówi, że jest długiem, jest zadłużeniem i nie każdy nazywany dłużnikiem jest tym dłużnikiem. W większości przypadków w Polsce niestety jest teraz tak, że osoby nazywane dłużnikami są tak naprawdę ofiarami pewnego procederu, na które państwo polskie zezwoliło i mało tego, które państwo polskie ułatwiło, instalując w waszym mieście tak zwany e-sąd, czyli sąd lubelski elektroniczny, który prowadzi sprawy przeciwko państwu, przeciwko obywatelom, zakładane przez duże instytucje finansowe bez rozpoznawania tych spraw. Ten sąd, tak zwany e-sąd, w upominawczym postęp-, w elektronicznym postępowaniu upominawczym rozstrzyga sprawy różnego rodzaju długów, wierzytelności, powództw, tylko i wyłącznie na podstawie oświadczeń wyspecjalizowanych firm. Na żadnym etapie w tym sądzie nie yy, następuje coś takiego jak badanie akt sprawy. Na żadnym etapie w tym sądzie nie orzeka sędzia. W sądzie, w elektronicznym sądzie lubelskim, w e-sądzie lubelskim orzekają urzędnicy, tak zwani referendarze sądowi i trudno tu mówić nawet o orzekaniu, dlatego że jest to instytucja, która jednym kliknięciem może wydać dwadzieścia pięć tysięcy nakazów zapłaty. Jednym kliknięciem. Tak to wszystko funkcjonuje, a sądowy nakaz zapłaty to jest taki wyrok na próbę. To jest taki wyrok, który jeżeli zostanie doręczony, a czasem nawet sąd nie bada, czy został doręczony w sposób prawidłowy, jeżeli zostanie doręczony, to się przyjmuje, że osoba, która, yy, która jest w tym wyroku skazana na zapłatę, Jeżeli ma jakieś uwagi, jeżeli się nie zgadza, to się odwoła. Jeżeli się nie odwoła w ciągu dwóch tygodni, to znaczy, że nie miał uwag i wyrok się uprawomacnia. I dopiero wchodzi cały system ściągania poprzez komornika. Ale zanim do tego dojdzie, to ja Państwu za chwileczkę opowiem, jak to się dzieje, że w ogóle ma się ten sądowy nakaz zapłaty i jak to się dzieje, że nagle ktoś stwierdził, że Państwo jesteście takim wygodnym obiektem, któremu można wmówić, że jest dłużnikiem. Skąd to się w ogóle bierze? Myślę, że należałoby zacząć od tego, że długi w Polsce oczywiście należy płacić, ale te długi podlegają rygorowi przedawnienia. Przede wszystkim wszelkie długi względem instytucji. Czyli jeżeli Państwo na przykład wisicie jakieś niewielkie pieniądze w stosunku do jakiegoś operatora telefonii komórkowej, to to wcale nie jest tak, że te pieniądze Państwo będziecie mu winni przez całe życie. On ma bardzo jasno określony czas, którym może te pieniążki dochodzić. I to jest właściwe, dlatego że, dług, że wierzyciel przede wszystkim powinien dbać o swoje pieniądze. Że to wierzyciel powinien zadbać o to, żeby to zadłużenie bezpośrednio dochodzić od dłużnika, kiedy ono jest świeże, kiedy można wszystko udowodnić i kiedy dłużnik, jeżeli ma inne zdanie, też ma na to dokumenty. I stąd to jest przedawnienie, to nie jest żaden ukłon prawa w stosunku do państwa, do, w stosunku do dłużników. To nie jest żaden sposób, aby uniknąć e, zapłaty należnego zadłużenia przez oszustów. To jest fundamentalne rozwiązanie prawne znane jeszcze od czasów prawa rzymskiego, które ma przede wszystkim zabezpieczyć e, e, pewien, e, pewną swobodę gospodarczą. No nie możemy myśleć przez całe życie, że nie daj Bóg, zawarłem ileś tam w życiu różnych transakcji, nie daj Bóg, gdzieś tam się pomyliłem i nagle za piętnaście dwadzieścia lat ktoś przyjdzie do mnie i powie: słuchaj, ty mi byłeś tam winien dziesięć złotych, bo była różnica dziesięć złotych, ale w związku z tym, że to już minęło dwadzieścia lat, w międzyczasie były e, bardzo wysokie odsetki ustawowe, teraz są niskie, ale były odsetki, to ty już mi jesteś winien dzisiaj nie dziesięć złotych, tylko cztery tysiące dziesięć. Plus jeszcze oczywiście opłaty mojego prawnika, bo ja musiałem zapłacić mojego mojego ekonomisty, mojego finansisty, który musiał to wszystko policzyć, bo to przecież to jest mój koszt, i ty mi te cztery tysiące dziesięć zapłać, bo jak nie, to ja ciebie zgłoszę do jednego z krajowych rejestrów dłużników i będziesz miał kłopoty i żadnego kredytu nie weźmiesz. To są rzeczy niedopuszczalne i ustawodawca wiedział zawsze, że to są rzeczy niedopuszczalne. Nie wolno grać wierzytelnościami w ten sposób, żeby robić z tego dodatkowy biznes. I tak państwo gdziekolwiek jesteście, to jeżeli pożyczacie pieniądze gdziekolwiek, to pożyczacie na procent. Chyba że w państwach islamskich tam jest inaczej, tam banki nie pożyczają na procent. Więc jeżeli ja miałbym się wypowiedzieć na temat islamizacji, to bardzo proszę islamizację bankową tutaj w Polsce, reszty, reszty islamizacji nie chcę, tak? Krótko mówiąc, państwo dlatego płacicie wysokie odsetki ustawowe od wszelkich długów, bo te odsetki po pierwsze mają zrównoważyć to opóźnione zadłużenie, a po drugie mają zrównoważyć u instytucji finansowych albo wymusić na instytucjach finansowych, żeby one jak najszybciej się do państwa zwracały o to, żeby to zadłużenie spłacić, bo w innym przypadku y, im uciekają duże pieniądze, ale nie na, nie na w, tych pieniędzy nie, nie będą mogli y, dochodzić zawsze, bo akurat się ogarną. Wyobraźmy sobie, że jakiś jest bank, który, w którym są sami nierozgarnięci pracownicy i którzy mówią, dobra, tam my na razie nie będziemy tam nikogo ścigać za te kredyty, nie będziemy nikogo ścigać za kolejne raty. Jak my się ogarniemy za dziesięć lat, to wtedy ścigniemy, jeszcze na tym zarobimy, bo zgarniemy taką kasę, że po prostu nie ma o czym mówić. Ustawodawca na takie zagrania nie pozwala i to jest dla bezpieczeństwa obywatela. Poza tym dłużnik, który ma po drugiej stronie wyspecjalizowaną instytucję finansową, jeżeli się taka instytucja typu bank, typu właśnie jakiś operator telefoniczny do niego nie zwraca, nie upomina o pieniądze, to ma prawo sądzić, że sprawa została załatwiona. Że tak naprawdę policzyli się jeszcze raz i okazało się, że jest wszystko w porządku. Ma prawo tak sądzić. I stąd jest instytucja przedawnienia. Nie wiem, czy Państwo wiecie, jak szybko się prze, przedawnia kredyt bankowy, kredyt w banku.
Kto powiedział dziesięć lat? Tam pan powiedział dziesięć lat. To jest przekonanie, które jest bardzo dobre dla windykatorów. Nie, proszę Państwa. dziesięć lat jest to tak zwane zobowiązanie osobiste, kiedy pan będzie winny sąsiadowi sto złotych, to sąsiad przez dziesięć lat może te sto złotych dochodzić. Dlaczego? Bo sąsiad nie jest wyspecjalizowanym podmiotem, jemu trzeba dać trochę więcej czasu na to, żeby on się zorganizował. Trzeba mu dać czasu na to, żeby czasem zauważył, albo no nie ma, nie ma żadnych narzędzi. Przy kredytach bankowych każda rata kredytu, nie umowa, ale każda rata kredytu przedawnia się państwu po trzech latach. Jeżeli z jakąś ratą bank dopuścił, żeby ktoś zalegał trzy lata, to po trzech latach mogiła. Nie ma możliwości dochodzenia. Jest tylko jeden haczyk, że bank może udawać, że on nie zna tego terminu przedawnienia, bo on nie ma obowiązku się na ten termin przedawnienia powoływać. Mało tego, jeżeli pójdzie do sądu po dziesięciu latach i państwo nie będziecie reprezentowani przez wyspecjalizowanego pełnomocnika albo sami państwo się nie przygotujecie i nie powołacie się na termin przedawnienia, to sąd tą kwotę zasądzi, bo uzna, że co prawda jest, to, jest ten termin przedawnienia, ale tak naprawdę jeżeli się dłużnik na ten termin przedawnienia nie, nie powołuje, to znaczy, że on uważa, że z jakichś tam względów powinien zapłacić i tak i siak te pieniądze. Windykatorzy powiedzą, termin przedawnienia nie eliminuje długów, bo wtedy się pojawia zobowiązanie naturalne. Tak, tylko że zobowiązanie naturalne, zobowiązanie naturalne to jest takie, że już się wszystko przedawniło, ale nawet jeżeli sąsiadowi, sąsiad miał prawo pójść przeciwko mnie do sądu e, przez dziesięć lat, to jeżeli ja piętnaście lat później albo dwadzieścia lat później stwierdzę, że jednak Kazik, oddam ci te pieniądze, to będę mógł mu oddać i nie będzie to dla niego, e, nie będzie to dla niego żaden dochód, który będzie musiał wykazać w picie na przykład. Nie, to były pieniądze, które rzeczywiście on kiedyś nam pożyczył, dziesięć lat mógł od nas dochodzić, ale był przyzwoitym człowiekiem, nie nękał nas, wiedział, że jesteśmy w trudnej sytuacji finansowej. Po piętnastu latach fortuna się zatoczyła, teraz my jesteśmy w lepszej sytuacji finansowej. Był dług, ten dług naturalny oddajemy. Ale ten dług naturalny, on jest naturalny tylko jeszcze pod jednym warunkiem, że dotyczy osoby, tego pierwotnego wierzyciela, od którego te pieniądze pożyczyliśmy. Sęk w tym, że windykatorzy, którzy być może, jeżeli nie piszą do państwa na szczęście, to być może piszą do sąsiadów, którzy być może piszą do kogoś z rodziny, Wysyłają wezwania do zapłaty, oni nigdy państwu tych pieniędzy nie pożyczyli. Te pieniądze nie tylko jest to dług przedawniony, ale nigdy nie został państwu pożyczony. Oni przejęli to zadłużenie, tak zwane zadłużenie, tą wierzytelność, w wyniku tak zwanej cesji wierzytelności, która daje im uprawnienie do wezwania, do zapłaty i nic poza tym. Proszę nigdy nie mylić windykatora z komornikiem. To jest jeszcze taka uwaga na marginesie. Ludzie nie wiedzą, kto to jest windykator, nie wiedzą, kto to jest komornik. Jeżeli się przy, przyjdzie do was jakiś człowiek, czy ładnie ubrany, czy, czy tak zwyczajnie jak ja, czy może w taki, jak to się mówi, kark taki i powie, że on jest windykatorem i że inaczej to on tutaj zaraz zajmie coś państwu w mieszkaniu, to to jest bandyta. Na taką osobę należy natychmiast nasłać policję. Windykator jest to pracownik instytucji finansowej, która, u której mamy dług, albo pracownik jakiejś tam instytucji lub wynajęty przez tą instytucję, który ma się z dłużnikiem dogadać odnośnie zasad spłacenia długu. Windykator nie ma prawa nikogo straszyć, nie ma prawa nikogo nękać, nie ma prawa bombardować telefonami, es em esami, bo to jest naruszenie dóbr osobistych. Nie ma prawa tego robić. Windykatorzy uważają, że im to wolno, a dlaczego tak uważają? Bo nikt z nas się nie broni prawnie. Pozwala, pozwoliliśmy im na to i stosują w stosunku do nas wszelkiego rodzaju manipulacje. A skąd oni mają ten dług? A no właśnie, to jest to sedno. Jeżeli bank, mieliście Państwo kredyt w banku, pożyczone pieniądze lub chociażby rachunek i bank pod koniec tego okresu przedawnienia liczy się, liczy i widzi, że ma, krótko mówiąc, manko na rachunku, to ma naturalną skłonność, żeby kwestię manka na rachunku lub manka w odnośnie rozliczenia umowy kredytowej przypisać komu? No ano klientowi, bo urzędnik bankowy musi być bezpieczny. Jeszcze by się okazało, że urzędnik bankowy czegoś, coś zaniedbał. No więc pojawia się zapis, zapis yy, przy tym rachunku, zapis przy tej osobie, który jest jakąś tam zapisaną kwotą w sposób elektroniczny.
I w... trzeba podjąć jakieś czynności. No więc pojawiła się taka usługa yy, na rynku bankowym głównie. Pojawiły się tak zwane fundusze sekurytyzacyjne. To są fundusze, które mówią: słuchajcie, macie tam jakieś starocie, jakieś zapisane starocie, wyczyśćcie sobie tą swoją historię księgową, a my to wszystko od was kupimy za pięć, dziesięć, piętnaście procent. To takich funduszy może przyjść kilka do banku, więc one się między sobą kłócą. Nas to nie interesuje, czy tam było rzeczywiste zadłużenie, czy tylko wam tak wyszło z ksiąg, czy yy, źle, źle zapisaliście jakiś rachunek, czy zaniedbaliście coś. Nas to nie interesuje. Interesuje nas tylko ta kwota, ta podkładka, żebyśmy my mieli przy dokumencie, mieli dokument cesji, przy której jest napisane, że oto wzięliśmy, kupiliśmy wierzytelność dotyczącą tutaj Jana Kowalskiego zamieszkałego w Lublinie przy ulicy Głównej, kropka, przykładowo. I tak to funkcjonuje. W ten sposób banki, które e, zawsze mają jakieś tam nierozliczone rzeczy, czasem w wyniku błędu człowieka, bo nie dostał wezwania we właściwym czasie. Proszę Państwa, w konfrontacji z podmiotem finansowym tak wyspecjalizowanym jak bank, czy jak ubezpieczyciel, czy chociażby jak telefonia komórkowa, my nie mamy żadnych szans, żeby sobie dokładnie policzyć, czy my coś temu bankowi jeszcze jesteśmy winni, czy nie jesteśmy winni. Czy wszystkie rozliczenia między nami są ok, czy nie są ok. My tak naprawdę polegamy na wezwaniach, na aktywności banku, który od tego ma służby księgowe, służby finansowe, który zna swój produkt, zazwyczaj bandycki, tym bardziej go zna, ale tak niestety jest, i który powinien się do nas zwracać z zapłatą.